Hejka wszystkim.
Cześć.
Słuchajcie, przyjechaliśmy na kurki. Kilka kurek mamy, ale chciałem pokazać Ani prawdziwki. Zobaczcie, tu jest jeden. Borowiki usiatkowane dokładnie. Aniu, widziałaś tego? Tutaj. Tutaj jest następny, ale zobaczcie, jak wszystkie objedzone. I my nie zbieramy ich teraz. Nie ma sensu, bo 90% jest robaczywych. Zobaczcie. Zobaczcie tutaj. Tutaj i tutaj jest naprawdę ładny spory. Ale one są robaczywe wszystkie. Wszystko robaczywe. I ślimaki je załatwiły. To wam tylko pokażę. Tam zostawiłem wiaderko. Dzisiaj z czerwonym wiaderkiem. Pokażę wam. Tam też są dwa. Chciałem Ani pokazać, tu na tej drodze rosły. Na ostatnim filmie wam pokazywałem, jak byłem na kurkach. Już ich nie ma, ktoś zerwał. No jego sprawa. Miał prawo. Zobaczcie, ten jest ładny. Ale ten, zobaczcie, już dziura przez ślimaka wygryziona. Ten ładny, twardy. A mamy o tyle kureczek tylko. Wiem, że brudno w wiaderku, ale przez takie krzaki to się przedostajemy, no tam leci non stop do tego. Będzie czyszczone w domu. Dobra, przejrzymy sobie to tylko tak informacyjnie, co jest. Ale zbierać dzisiaj usiatkowanych nie będziemy, nie w tym lesie. Ten las jest straszny. Dobra, szukamy. Słuchajcie, w miejscu, gdzie miałem pierwszą kureczkę w tym roku, już wyrosły też takie o. Minęły 2 dni, od kiedy tutaj byłem. Popatrzcie. Dwie kureczki. Pewnie były malutkie, ja ich nie widziałem. Ale dzisiaj mam tego egzemplarza, który wszystko widzi. To też dojrzała. Ona tydzień czasu nie była w lesie, to teraz wypuszczona. I na grzyby łasa. <laughs> Wszystko szuka. Ale zobaczcie, na razie więcej nie ma. Niestety będziemy musieli wchodzić w te krzakory. Tutaj to jeszcze fajnie, ale tam dalej, sami widzieliście. No i zobaczcie, i kurę. Ania też ma tam, mówi, kureczkę. O, zobaczcie. Czyścimy je dopiero w domu. Zobaczcie, jakie kureczki. Śliczne. Tutaj tylko z liści. Delikatnie ogonki później obetniemy. Wiecie co? Dłużej po prostu można je przechować. A, czapka mi się zaczepiła. Już odczepiłem. Popatrzcie, jakie kurki.
Tutaj maluszki rosną jeszcze. To jest kureczka. Świetna. Tutaj następna. No tej wielkości są chyba najlepsze, najsmaczniejsze. Tutaj, o. I tutaj za krzakiem, jak widzicie, jeszcze są kurki. Bardzo w tych krzakach źle się zbiera. Jesteśmy dzisiaj w sumie też dosyć późno. Ale jak ktoś lubi spać, to tak jest. Aniu, czemu mnie nie obudziłaś?
Bo chrapałeś.
Bo chrapałem. Zobaczcie, jaka moja pazerka niesie. Ile ona niesie tego? A wiecie, co powiedziała? Że jak z nią przyjeżdżam, to nie ma grzybów. Popatrzcie, popatrzcie, ile ma. Hehe. Ale zobaczcie, jakie jej brzydkie. Moje wszystkie piękne. Zaraz pierdziel dostanę. <laughs> Dobra, słuchajcie. Jeszcze raz powtórz, Aniu.
Szczęście gałęzie cię chronią.
Gałęzie mnie chronią, pewno. Słuchajcie, szukamy dalej. Jak coś więcej będzie, to będę nagrywał. Ponownie witam. Zobaczcie, słabiutko, słabiutko, słabiutko idzie. Tu mamy jakieś kureczki. O, zaraz je zerwię. Aniu, jak się czujesz w tych krzakach?
Jak dzik.
<laughs> Jak dzik.
Wiecznie wypięta.
Wiecznie A! Jesteś wypięta? To słuchaj, to uważaj, żebyś taką gałązką nie dostała po żadnej części ciała. <laughs> Się wróci gałązka i będzie bolało. Dobra. Zbieram te i szukamy dalej, ale jest mało, naprawdę mało. Zobaczcie. Ładne stadko tutaj. Tutaj są, tu trzeba uważać, bo tutaj widzę kolejne. Popatrzcie. Są kolejne tutaj. Widzicie? Chociaż jednego shortsa w tygodniu nagrać muszę, więc to na shortcie zamieszczę, jak je zrywam. No i Ania woła. Przepraszam, zdejmę tak. O, słyszycie? Au, mój mówi. O, zobaczcie. Coś tam zbiera, muszę ostrożnie... O, ale ładnie masz. Muszę ostrożnie do niej podejść, żeby jej nie podeptać. Słuchajcie, zdarzyło już mi się kilka nadepnąć. W tych liściach ciężko. Popatrzcie. No kochanie, ja ci daję nóż. Twoje, no ja wszystkich nie będę czyścił.
Dlaczego?
No dobrze ci było, jak ja czyściłam, nie?
No.
Nie, nie. Jakieś priorytety muszą być. Powinno być tak, ja zbieram, ty czyścisz.
No nie.
Dlaczego?
Dlaczego masz tylko ty zbierać?
No ale ja lubię zbierać.
Nie, ja też.
No ale nie mam argumentów.
No.
<laughs> Dobra, szukamy dalej.
Popatrzcie, z daleka myślałem kurka, zleciałem do niej. A tutaj jak widać, jakiś muchomor. A wiecie, co powiedziała moja żona? Powiedz, Aniu, to głośno.
Ale co, że wyrywasz wszystkie grzyby, a później do lasu przywozisz?
Aha, widzicie.
A to tak jest.
Bo zbierać to trzeba umieć.
Nie. Nie zostawić, a nie.
<laughs> Trzeba było zostawić. Zostawiałem, zostawiałem, ale co zrobić? Mało jest, naprawdę. Popatrzcie, ona ma. O, ja nie, o i dobrze ci tak, zakłamanie. O, ona ma w ręku. Mamy tyle.
Ja nie kłamię.
Ty nie kłamiesz.
To nie.
Tylko prawdę powiedz, jak się pomylisz.
No to od ciebie się tego nauczyłam.
Ha, ha, ha. A ja widzę stąd kurkę. Zobaczcie, stąd z daleka. Z daleka tutaj widzę kureczkę. Tu jest kurka. <laughs> Nawet dwie. Zobaczcie. Ha, ha. Jakie twoje, jakie twoje? Ja znalazłem moje. I tylko moje. Dobra, masz nóż, swoje czyścisz. Ja swoje dwa wyczyszczę. Miły jestem?
Te, patrz, jak
Ale niedobra. Słuchajcie, nie mam co wam pokazywać. Niewiele grzybów, ale tutaj jakie maluszki. Zaraz je przykryję liśćmi. Niech one sobie tutaj dorastają. Kawał drogi przeszliśmy, Ania zmęczona?
Trochę.
No ja też już. Nieźle. No, zobaczcie, o takie maluszki są, ale to jeszcze za małe. Musimy poczekać, wyrosną. Przyjedziemy po nie. Kurki w lodówce można kilka dni przechowywać, także nie ma problemu. Ile się nazbiera dzisiaj, to nazbiera. Resztę za jakieś 2-3 dni przyjadę. Słuchajcie, nie ma wiele. To będą chyba ostatnie dzisiaj. Komary zaczynają niesamowicie rżnąć. I to tak naprawdę mocno. Ania coś tam jeszcze zbiera, zobaczcie. Ach, już zbierane było tutaj. Ktoś przed nami był dzisiaj. Także my na dzisiaj kończymy. Życzymy wszystkim udanych zbiorów, nie to co my, my słabo. Może jeszcze 5-6 znajdziemy i na tym kończymy. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa.